Zaraz po herbatce. Trzy kropki. Wreszcie, wykrzyknik. Tak długo czekałem na ten moment, kropka. Zadaliśmy. No kude! Nie, nie pomijaj! Kevin, spójrz tylko, kropka. Oto słynny nekro mniam mniam ikon. Nigdy tego nie czytałem.
Ja też nie.
Mniam mniam ikon. Hał! Co? Hał! Co masz na myśli, mówiąc, że to niebezpieczne? Nie wygłupiaj się! Ta książka zawiera sekretny przepis na osiągnięcie mistrzostwa w gotowaniu. W wielkiej misce rozpuść cukier w ciepłej wodzie, a następnie wymieszaj z, z drożdżami, rodzynkami.
Kropki.
<laughs> Trzy kropki. Pozostaw do wyrośnięcia, aż drożdże zaczną przypominać gęstą, kremową pianę. Hał. Dodaj sól i olej, a następnie dodaj mąkę. Robimy to dzisiaj, co nie? Gotujemy. Z tego tutoriala. Magda Gessler normalnie. Ugnieć ciasto i, po, i przykryj wilgotną ściereczką.
Hmm, to nie będę mówił.
Pozostaw do wyrośnięcia. A, a, a. Rośnie i rośnie. Aha, ha, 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 he. <laughs> Nie, nie, nie. <laughs> To nie tak miało być. To niemożliwe. Drożdżo zombie. Zombie. Nie żeby coś, ale super. Jako moi najlepsi kucharze, a przynajmniej ci, których mam akurat pod ręką, spróbujcie <laughs> zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby ich pokonać. Trzy kropki. Wyglądają na wygłodniałych. Przygotujcie się. Cześć, witajcie, tutaj Rudy.
A,
<laughs> A to jest Overcooked dwa.
a z tobą jest?
A ze mną jest...
Siostra Assassina.
Tak. Masz tam kapustę. <laughs> Ale ścięło.
No.
Masz kolejną. Dawno w to nie grałem.
Też nie.
Już nawet nie pamiętam, jak to się grało.
No, mówiliśmy wam, że musimy zacząć wszystko od nowa.
No. No to będzie okropne.
No to nie chciałem. Masz tam drzwi. Ła! Co, co, co ty robisz? <laughs> Nie rzucaj we mnie.
Paznokieć mnie boli, oła.
Czemu ci paznokieć boli?
Nie wiem, w szybie.
Nie obgryzaj paznokci.
No, bo gryzam dał mnie.
Jak to nie?
No nie.
Zawsze jak do mnie przychodzisz, to masz całe obgryzione.
Jaki lał.
<laughs> Nie wziąłem talerza nawet. Nie włączyłem stopera, super. E, dobra, nieważne. <laughs> No daj to. E... <coughs> Rak. <laughs> No co?
Jezu.
Mm. Masz tu kapustę. I ogólnie nie wiem, czy to będzie seria. Może. Może to będzie seria. Chcesz serię z tego?
Mhm.
Chcesz? <laughs> Na pewno.
No. Pewno.
Czy, czy masz cierpliwość do tego?
Mam. Będziemy kucharzami.
Bo ja nie mam.
Będziemy kucharzami w przyszłości.
<laughs> Szczególnie na, na niektórych levelach, jak pamiętam.
O, ja też.
A co ty żresz?
Cukierka. Mm, przecież jedliśmy. Jednego ja.
Nieprawda.
Weź się ogarnij. Ludzie na idiotkę ogarnij się.
O! Dobra, oddałem. <laughs>
Tutaj na dole po prawej stronie macie czas.
Ta horda umiera z głodu. Hał, hał.
O!
Nie, Kevin, nie zgrywaj teraz bohatera. Szybko, wracajcie do zamku.
Kevin.
Odwrót, Kevin sam w domu. No to jest sequel do tego. <laughs> Ładowanie. Tak. Super e, gra na serię. W takim razie. Jesteście moimi najlepszymi kucharzami, a jeśli chodzi o zwalczanie apetytu, musicie się jeszcze wiele nauczyć. Wraz z Kevinem możemy powstrzymać te potwory przed wejściem do zamku, ale tylko na chwilę. Jednak jeśli drożdże zombie, zombie <laughs> rozprzestrzenią się poza tereny zamkowe, obawiam się o losy cebulowego królestwa. Hał! I nie skończyłem jeszcze. <laughs> Oczywiście królewski filiżans właśnie został ulepszony. Co to jest filiżans? <laughs> Filiżanka? Wygląda na to, że po raz kolejny losy królestwa spoczywają w waszych rękach, drodzy kucharze. Wsiadajcie na, za kółko i ruszajcie w drogę i nauczcie się nowych przepisów i na miłość cebulową nauczcie się skutecznie współpracować.
Nie.
Ja nie potrafię
Czego? Aha, współpracować.
współpracować.
Idziemy do wyjścia, Tymek, chodź. Tymek jest niezrównoważony psy. A tamten to był...
Co był?
No tamten, co graliśmy, to był...
Co był?
Początkowy, czy jak to tam się mówi?
Tak, to był tutorial.
O, ja pojadę autkiem, patrzcie, tutaj się tak jedzie, trzeba ładnie po drodze, bo ja zdałam prawo jazdy, wiecie. Wiecie, tu trzeba zdać prawo jazdy, jeszcze tak dalej na te autko. Może wybierać sobie autko.
Norbert zdaje, <laughs> ten co, ten co się uczy.
No, mój braciszek zdaje prawo jazdy, wiecie. Ja robię te, te filety z mojej strony, czy to co to. Te, te, te ryby.
Krewetki.
No, a te ryby. Trzeba przytrzymać X, żeby włączyć grę.
Pominąć. Ja jestem w ogóle niebieskim. Tak jakby co, jakby ktoś nie wiedział.
A ja czerwonym.
I jestem rekinem, ludojadem, więc mogę ciebie zjeść.
A, zjesz mnie. Tutaj po prawej stronie na dole macie czas, nie? Jakby coś.
Wcale tego nikt nie zna. <laughs>
Żeby nie było, to macie czas. Żeby nie było.
No i co mi talerze zabierasz?
On mówił, że nie jest psychiczny ten ten kombie.
Nie jestem żadny psychiczny.
Hmm.
Ty jesteś psychiczny, ja, ja, ja nie wiem co, o co ci chodzi. Ona jakaś sobie ubz- ubzdurała sobie jakąś fobię i, i wyzywa wszystkich o psychicznych, a sama jest psychiczna.
Bzdura. Co ty tam mówisz?
<laughs>
Co?
Do mnie mówisz, dziewczynko? <laughs> Widziałaś to? Co wysyłałem?
Nie.
Jak to nie? Nikt tego nie ogląda, co wysyłam. To jest nie fair. Ja nagrywam, a oni, nie, oni tego nie oglądają. Norbert ogląda. <laughs>
Mój brat ogląda. Tak, mój braciszek.
Co?
Nic. Nie było, nie słuchajcie.
Dawaj mi ten talerz.
Cała prawda, <laughs> nie no, żartuję.
Cała prawda. W nawiasie. Ważne.
<laughs>
Są zdjęcia.
Proszę, te zdjęcia. Cała prawda o nas.
Dobra, będzie tysiąc. <laughs> To jest najłatwiejszy poziom, jaki grałem kiedykolwiek.
No.
Już ten tutorialowy był trudniejszy. <laughs>
No, trochę.
Nie. To nie, nie trzeba współpracować jeszcze. A na ziemi sobie postawię. Dobra, teraz dwa moje, tak. Jeszcze moje.
Jeszcze moje.
No i piękne tysiąc dwieście
Jakie tysiąc dwieście? tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa!
siedemdziesiąt dwa.
Nieuko.
Byśmy mieli więcej.
Czy z tym kalnie mieliśmy.
Ale oddałaś zamówienie złe.
Widziałeś to?
<coughs> No wcale tego nie widać było.
Mhm.
Takie dun i czerwony. <laughs> Cały ekran czerwony. Błąd. Error.
Ja dojadę, teraz ja.
W ogóle chyba do trzeciego terenu chyba dojdziemy i kończymy.
Mm.
Nie wiem, ile poziomów na odcinek będzie.
Po sześć.
Ta, sześć.
Nie no, z cztery na pewno. Tutaj jeszcze takie downy chodzą.
W ogóle widziałem, że
Ja nastawiam ryż.
widziałem, że twój braciszek
Który? Młodszy?
grał z tobą. Tak młodszy.
Młodszy?
Grał z...
Znaczy starszy <laughs> ode mnie, ale młodszy od tego.
No.
Bo ja mam dwóch braci.
<laughs> No nie musisz się tego chwalić co chwilę.
Cicho.
O, zobacz, tutaj akurat idzie. <laughs>
No, tutaj właśnie idą moje braciszki. Ej, no, bo ja tutaj daję te.
E, coś mówiłem. A, widziałem, że graliście w kucharzy.
No.
Już nagraliście to przede mną.
No bo ty tak jakoś, jakoś nie mogłeś szybciej.
No bo nie chciałaś.
Ja codziennie chcę u niego, znaczy do niego przyjść, ale no wiecie.
Mów głośniej.
Niestety.
<laughs> Bo nie słychać. <laughs>
Nie pouczaj. Bo będę zła.
Nie wyzywaj.
Nie pouczaj, nie wzywaj. Co?
I...
X D. X D.
Ale jak się już po raz pierwszy nauczyło grać w kucharzy, to...
To już tak manielciliśmy.
Ta...
No.
Nie, to już y, tak pozostaje, że potrafimy. No, super.
Chciałem to rzucić. Tam do pana, czy tam pani z czarnymi włosami. Bo... Tak.
Wiecie, oni przeszkadzają.
No, chciałem talerz wziąć. Właśnie coś mówiłem, że skill yy, podrósł. W sensie, jak graliśmy. <laughs> Tak dużo. No, super.
Dawaj tutaj talerze.
E, tutaj masz talerz u góry.
Może ja ci pomogę.
U góry masz talerze. Żeby coś. <laughs> Zabrałem ci talerz z, z, z tego, z talerza.
Talerz, talerz.
Znaczy ryż z talerza. <laughs> Nieważne. No czemu to się nie łączy? Muszę się posunąć, odsunąć. Bo ja chcę tu zanieść super rzeczy. W ogóle biegam jak jakiś normalny, psychiczny. A uwaga, chwila ciszy. Skupienie level max.
Weź ryż.
Maksymilian. Jeszcze nie. No to ty od...
No Jezus.
Norbercik ci, ci przeszkodził.
No niestety.
Co nie? A masz rybą. A masz rybą.
Weź się ogarnij.
A masz rybą. Nie trafiłem. A masz ry... Za szybko. Co patrzył telefon? Co? Co? Co to ma być? Aż oplułem wszystko.
O, o Stefan!
O! Chcę zmienić... Uderzyłaś mikrofon.
Ojoj, przepraszam.
To słychać.
Czujecie?
Jak hałasujesz.
Wiem. Oni to czują.
Oni to czują burzę.
Czujecie?
Asymyry.
Smurek.
Dzień dobry. Dzień dobry. Będziemy teraz asymyry robić. <laughs> Nie, sorry. Yy, tak, trzeci odcinek i chyba kończymy.
Nie, no, jeszcze jeden.
Cz- cztery miały być na odcinek. Trzeci poziom. Cztery miały być.
No, czy jeszcze jeden, potem jeszcze jeden.
Nie, ponieważ był tutorial jeszcze.
<laughs> No, weź się ogarnij.
Jeszcze był tutorial. Zobacz, teraz musisz myć naczynia.
Już jesteśmy wprawieni, że już wiemy, od czego zacząć.
Tak.
Eee, ja właśnie mam confuse. Confuse. No to trzeba odłożyć. Co ty robisz?
Nie wiem.
Nie tak!
Sorry.
Coś ty zrobiła!
<laughs>
Jesteśmy wprawieni.
Tak. To było widać właśnie. To ja może to wyrzucę.
<laughs> Wyrzuć. Nie oddawaj. Ani mi się waż to oddawaj. Przynajmniej czysty talerz jest. Ale i tak musisz umyć.
Już wiem, tylko wstawię ryż.
Jezu, sobie takie zrobię.
W, w tej grze możecie się nauczyć gotować albo coś.
Tam Magda Gessler. Czekamy na Mag...
E, ona jest w Szczecinku i ma taką serię. To...
Dalej jest w Szczecinku?
Chyba tak. W ogóle ja tam muszę zobaczyć, jak ona tam... W ogóle widziałeś jej twarz?
Nie, nie byłem w Szczecinku.
Znaczy nie, bo na...
<laughs> Nie mieszkam tak blisko.
Na, na jej Szczecinek jest jaki... Ona ma chyba botoksy.
<laughs> Ona ma chyba botoksy. No, naprawdę.
Chyba? Chyba? Czy na pewno?
<laughs> No, ch chyba ma botoksy.
Botoks. Tylko że ona ma tylko sporo. Takie ona to ogląda, nie?
Naprawdę, Zuzia. Naprawdę.
No.
Kochamy ciebie, Magdo Gessler.
Tak, przyjedź, przyjedź.
<laughs> Przyjedź do nas.
Będziemy grać wszyscy we trójkę.
Do orzełka.
<laughs> Na pizzę.
Na pizzę.
I jeszcze do nas, żebyśmy mogli razem pograć. <laughs>
Tak, będziemy grać z Magdą Gessler w kucharzy.
Tak.
<laughs> Będzie krzyczeć, te ogórki są źle pokrojone.
Krzywo pokroiłaś.
Krzywo! Co to ma być?
Dajcie, muszę spróbować.
To, czemu nie myjesz naczyń? Halo?
Nie mogą być brudne z czystymi pomieszane.
O Boże.
Ale by była porażka.
E, trzeba podawać te na razie.
Co?
Jakbyś dała ryż, to ja nie wiem, nie wiem, co bym ci zrobił teraz. E, przynieś mi ogórki. Okej. Okay. Dwa do oddania, dzień dobry. Fajne bambusy w ogóle tu są takie, jak w Simsach trochę.
Weź umyj talerz, szybko!
Już myję.
I połóż tutaj.
No i super.
No i liścia jeszcze oddam jak...
Pięknie. Pięknie, dobra, jeszcze jeden. <laughs> Jej!
No, bo mi, bo mi będziemy iść do fryzjera, więc wiecie.
Udało nam się!
Udało nam się, okej.
Ok!
O Boże. Nikt tego nie obejrzy, bo jest za nudno.
trzynaście.
<laughs>
No ale z dwa łap, ode mnie jedną łapkę, od ciebie jedną łapkę, od Kuby, od Norberta to będą cztery, Jezus. No i jak tutaj będzie chociaż pięć.
No aż cztery. A, ukryty poziom.
Nie, dobra, na razie nie robimy odkrytów, nie? Odkrytych.
Nie, nie.
Potem będziemy robić... Nie.
Co? Nie widziałem tego poziomu.
Ja tego poziomu nie lubię, więc... Czemu ja, kla...
Nie widziałem tego poziomu.
Czemu ja klaskam?
A nie.
My tego poziomu nie lubimy.
<laughs>
Nie, trzymajcie za kciuki.
Dobra. Tak jak zegar idzie.
<laughs> Dobra, idziemy gotować.
<laughs> Tam gdzie chcemy.
<laughs>
Daj ci ryż.
Na pół.
Masz ryż. Nie narzekaj. Ja tu mam wodorosty moje.
Ryż kładę na środek, by coś.
A ja wodorosty na środek daję. Eee, rybę. Trzeba też. No! Czy ja już mówiłem, że nie lubię tego poziomu?
Ja za ciebie powiedziałam. <laughs>
Ja potwierdziłem.
No. Widzisz, jacy my, widzicie, jakie, jacy my zgrani. Zaraz ja muszę naczynka iść umyć.
No.
Ale jeszcze nie ma brudnych. Więc wiecie.
No co mnie pchasz?
Idzie, idę w zegara. <laughs> W stronę zegara mieliśmy iść.
No to idź umyć.
No już, ale musisz przejąć, y, musisz przejąć ten ryż.
<laughs> Eee, ogóreczek. Ryż. Dobrze.
Ryż?
Dobrze, jak pokroję.
Ping, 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 weź ryż.
Taki oddałbym do tego ryżu. Chyba się nie da nawet. E, gdzie jest ten garnek? Tu jest. Proszę mi stąd odejść i robić ryż. Bo mi tutaj tłoczysz na środku. I ja czuję dyskomfort.
Schowaj się, jak biegnę.
Próbuję. Eee, co potrzebne <laughs> jest? Ryba. Ryba. Ogórek.
<laughs> Ryba, ogórek.
Ogórek. I trzeba umyć naczynia, super. Niestety.
Odejdź, ja to umyję, idź.
Ech. No i mnie wygoniła z kuchni, typowa kobieta.
Moment.
No co mnie te talerze rozrzucasz w całej kuchni?
Czyściutki chłopak.
E, bardzo czyściutki. Kiedy ostatnio się kąpałeś? E, nie pamiętam.
<laughs> A dwa lata temu. No a co, Tymek? No mówię, no przecież mnie zapytałeś się, zapytałaś mnie się, kiedy kąpałeś się. No to odpowiadam ci, że dwa lata temu. Dobra, Tymek, ja idę do domu.
<laughs> Coś mi tu śmierdzi. <laughs>
<laughs> Śmierdzisz trochę kiełbasą.
A, byłem pierwszy.
Kiełbą.
Kiełbasą?
No.
Czemu kiełbasą?
Ja żartowałam.
Nie jem kiełbasy.
No co ty jesteś? Nie, nie jesz mięsa?
Jem mięso, ale nie lubię.
Kiełbasy?
Nie lubię za bardzo mięsa ogólnie. Ale jem mięso, no halo.
No. Trzeba być zdrowy.
Tak psychicznie.
<laughs>
Umyj talerz jeden. Yy, ogóreczek. I weź tam zrób ten ryż po...
Co?
Połącz.
Jeden ma zrobiony ryż.
No, dawaj mi ten ogórek. No, ale do talerza o, ten ryż, bo nie ma...
Ja pierdzielę.
Nie ma tego.
Nie.
No i już dwunasta jest.
Już dziewięć minut i wychodzimy, czy dziesięć?
No właśnie. Co? Jakie dziesięć?
Dziewięć. No to jeszcze jedną rundkę zagramy.
Oby następnym razem poszło.
Ostatnią rundkę.
A gdzie ma iść? Nie, to, to już koniec.
No ostatnią.
Przepraszam bardzo. Kończymy to, to, tą farsę.
Ej, pa!
Kończymy.
<coughs> Pa tutaj Rudy. <laughs> Cześć!
Nie, to nie moje, to nie moje pożegnanie. <laughs> Pa tutaj Rudy. Co?
Pa! Witam was. Cześć, witam was, Rudy.
Ale najpierw zobaczymy następny poziom.
Jak wam się podoba, to zgrom.
Nie. Nie spodoba nam się, bo to jest latający. I ja go pamiętam.
Nie!
Tem nie mogę wjechać!
Bo trzymasz mikrofon w łapie. <gasps> Tak, zagrajmy, proszę, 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 proszę. No Tymek!
Chyba ci co?
Tymek!
<laughs> Chyba nie wytrze. Że kończymy ten odcinek, ponieważ pro, tutaj mamy problemy techniczne.
Przestań! Nie!
Problemy techniczne. Zapraszamy bardzo.
Auto nam się psuje.
Także do zobaczenia w następnym odcinku.
Jak przyjdziemy,
Ze mną była, ze mną była siostra Assassina.
jak przyjdziemy z tego, jak to się nazywa?
Nigdzie nie idziemy.
Jak zbierać mamy.
Pa!